Cześć. Pytanie. Ile dziennie kosztuje mnie szpital? To znaczy, ile ja kosztuję szpital? Policzmy. Cztery posiłki dziennie. Śniadanie, obiad, tea time i kolacja. Pokój jednoosobowy. Ogrzewanie. Ciepła woda, zimna. Światło. Podejrzewam, że dziennie e, szpital może kosztować e, co najmniej trzysta albo coś około pięćset funtów, moim zdaniem, nie licząc jeszcze leków, bo tutaj wchodzi cała obsługa, e, wchodzą sprzątaczki, wchodzi, wchodzą lekarze i wszystko. Także moim zdaniem moja skromna osoba kosztuje szpital około pięćset funtów dziennie. Takie są koszty. Nie licząc, ile tutaj zużyję prądu, bo ja tu sobie nagrywam, robię, co chcę, a, a, a i za to nic nie płacę. Także sami możecie policzyć, jakie to są koszty, a grzeją naprawdę bardzo dobrze, bo grzejnik gorący. Mam cieplutko w pokoju, widzicie, sama koszulka, na zewnątrz już jest chłodno. Także koszty na pewno są spore, ale ja za nic nie płacę. Podejrzewam, pięćset funtów może się zamknie. Może się zamknie. Koszty mojego pobytu w szpitalu tutaj. To na tyle chciałem powiedzieć. Cześć.